Daelim Daystar 125, czyli jazda z prawem jazdy tylko kategorii B. Daelim z 2006 roku z przebiegiem, jak widać tutaj, 5770 km. Przebieg niski, tak, no taki jest przebieg, widać to po wszystkich gumach, po oponach, które są z pierwszego montażu z 2006 roku. Jak sobie popatrzymy, to one wyglądają naprawdę jak nowe. Napęd także w bardzo ładnym stanie. Przednia opona też z grubym bieżnikiem, ale 2006 rok. Jak wygląda może dookoła? Popatrzmy sobie. Nie ma większych jakichś zadrapań, zadarć. Przejdźmy wszystko dokładnie. Tutaj chromy ładne na silniku, zbiornik bardzo ładny. No tutaj ma taką jedną kropeczkę. Wskaźnik poziomu paliwa, prędkościomierz, obrotomierz. Z tyłu też widać wszędzie oryginalne malowania, oryginalne szparunki, wydechy bez zadrapań. Czyste są. Tak samo silnik tutaj z drugiej strony. Cały przód. No ten kierunek tutaj ma taśmę, bo był pęknięty. I to chyba tak naprawdę tyle w tym motocyklu, czyli jedna kropeczka na zbiorniku, jeden kierunek, który jest pęknięty i to wszystko. Cały nasz Daelim, 2006 rok, 5000 przebiegu. Odpalimy go może, zimno straszne. Pracuje. Jest po oczyszczeniu gaźnika ten Daelim i po wymianie oleju, czyli jest serwisowo przygotowany do sezonu. Jeszcze raz sobie go obejrzymy dookoła w tej bardzo mroźnej aurze. Spróbujemy dać mu troszeczkę gazu, zobaczymy, jak się wkręca. Jak widzicie, bez problemu. Także cóż, zapraszam. Best Moto w Tłuszczu, koło takich kontenerów morskich.